Jest. Jest już tutaj zapisane, że teraz się zapisuje i moi drodzy, uruchamiam program GIMP 2. Najnowsza wersja jest 2.10.12, ale one się naprawdę bardzo mało różnią. <clears throat> Są pewne rzeczy tam tylko udoskonalone. Tym samym, moi drodzy, kiedy uruchomimy dany program, zrobimy <clears throat> dzisiaj taki, jakby można powiedzieć, baner taki reklamowy, czyli napis. No ale to już będzie od Was zależało, co Wy zrobicie, czyli czy to będzie na przykład tytuł filmu, czy to będzie na przykład nazwa zespołu piłkarskiego, śpiewającego, czy cokolwiek. To już od Was zależy. Tym samym, moi drodzy, chciałbym tutaj przy Gimpie, co są problemy, wspomnieć o jednej rzeczy, że to są okna dokowane. Przybornik i warstwy, kanały ścieżki. Jeżeli niechcący zamkniemy jedno, zamkniemy drugie i zamkniemy program, to program uruchomi się tylko o właśnie w tym okienku edytor obrazu. A okna dokowane się nie otworzą. Dlatego trzeba zrobić w razie czego okna, ostatnio zamknięte doki, jedna okna, ostatnio zamknięte doki. I wówczas od razu macie przywrócone tutaj właśnie przybornik i te warstwy. Warstwy są bardzo istotne w programach graficznych. Pierwsze co wejdę, to utworzę nowy, powiedzmy szerokość troszeczkę mniejsza, powiedzmy 1000 dam. No powiedzmy, jeżeli to ma być baner, to na 300. 1000 na 300, OK. Proszę zobaczcie, mam tutaj nowy z tłem. Proszę, tu jest tło otwarte. Wybieram teraz A, czcionki. Zaznaczam w ten sposób. No i teraz mogę napisać tytuł jakiś bardzo fajny. Ja napiszę no, nazwę zespołu, które nawet lubię i często słucham. No, lubię ich. Chciałbym być na ich koncercie. Byli na Narodowym, był podobno cudny koncert, ale wtedy ja naprawdę nie mogłem, co no, mocno żałowałem. Znacie ten zespół? Ej, dzieciaki.
Kto zna ten, no znacie czy nie znacie?
Ja znam ten zespół, dużo osób. Znaczy, no ja znam ten zespół, no.
Coldplay, lubię ich, po prostu lubię. Są bardzo fajne i mają naprawdę tak barwne, tak ciekawe koncerty.
No taką ciekawą, spokojną muzykę mają. Znaczy może nie jakąś mega spokojną, ale taką ciekawą.
Ale fajną, fajną. Tak, taka jest ten. Ale jak mówię, że jest to zespół, który ma jeden z najlepszych koncertów, bo wiecie, że czasami jest, że płyta jest kogoś superowska, idziesz na koncert i jest jedno wielkie rozczarowanie. A u nich jest wręcz jakby w drugą stronę, że nawet ci, którzy no tak płyty słuchają, ale jak idą na ich koncerty, no to są zachwyceni.
No.
Koncerty naprawdę ten. Proszę zobaczcie, że ja mam tutaj taką czcionkę wybraną i trzeba wybrać taką troszeczkę grubszą czcionkę. O, tutaj mamy do wyboru różne, różne, różne czcionki. Możemy sobie wybrać, jaką nam pasuje do tego baneru. Ja wybrałem sobie tą Berlin i niech ona będzie. Następnie zobaczcie, wejdę teraz tutaj do internetu, napiszę Coldplay, wiadomo, i tutaj sobie na grafice spróbuję znaleźć jakąś grafikę. Ta grafika mi się bardzo podoba. Widzicie, jest to takie zrobione ich zdjęcie, jak no, można powiedzieć, jako stare takie zdjęcie. I ja to sobie zdjęcie teraz zapiszę. Czyli prawy przycisk, zapisz grafikę jako i tutaj na pulpicie sobie zapisuję tego Coldplaya. Coldplay zrobione właśnie tak jako coś takiego bardzo, bardzo starego. Następnie, moi drodzy, mogę zrobić, że wrzucam to zdjęcie albo plik otwórz jako warstwę, ale także mogę wrzucić w ten sposób, o tak wrzucić do obrazu. I proszę zobaczcie, konwertuje mi i proszę zobaczcie, mam tutaj w warstwach otwarty ten obraz. On przykrył mi ten tekst. Mam tło, tekst i ten obraz. Troszeczkę ten obraz będę chciał zmniejszyć, dostosować tutaj do tego mojego pola, czyli prawy przycisk na tym obrazie, tutaj w warstwach i skaluj warstwę. No i powiedzmy, ja też wpiszę tutaj, niech będzie 1000. I on mi odpowiednio przeskaluje. Proszę zobaczcie, że mi przeskalował to. Mogę to go lekko przenieść sobie o ten obraz, ale ja chcę zyskać bardzo fajny efekt, że tłem tej czcionki będzie właśnie ten obraz. Czyli moi drodzy, teraz zobaczcie, klikam na ten obraz I tutaj mam tryby. Tryb mam zwykły. Ja dam teraz, że to jest tryb przesiewanie. Zobaczcie, że teraz tłem jest właśnie to zdjęcie. Mogę nadal go przenosić, szukać sobie najlepszego efektu. O, tutaj czy tak, czy to, no w tą nie bardzo już mogę, ale powiedzmy, o, ten efekt mi się podoba. Jeżeli już to mam, moi drodzy, to muszę to spłaszczyć. Tu jedna uwaga, jeżeli byśmy pisali czcionkę w kilku liniach, to trzeba najpierw spłaszczyć wszystkie czcionki, czyli spiąć do jednej warstwy, a dopiero przesiać zdjęcie. Prawy przycisk teraz na końcu i jest połącz w dół. Zobaczcie, że teraz to nie jest już czcionka, tylko to jest obiekt graficzny. Proszę zobaczcie tutaj. Jest to obiekt graficzny, który no już nie podlega zmianie czcionki, wielkości, przesuwania czegokolwiek. To już tak zostaje. Oczywiście mogę teraz ten obiekt graficzny przepuścić przez różne filtry. Nawet polecam. Ja pokażę Wam jeden filtr. Artystyczny kubizm. Zobaczcie, że w kubizmie jest coś takiego, że trzeba by było tutaj rozmiar kafla i tak dalej. No, nie pokazuję tego na żywo, co powinno iść, ale zobaczcie, co by się działo. Widzicie? W ten sposób by się działo. Ctrl Z, taki jest, ale ten najnowszy ma podgląd na żywo, to jest o wiele lepiej. Kubizm i tutaj zobaczcie, rozmiar kafla sobie zmniejszę tylko. I tutaj mam
Tam jest,
jeszcze nasycenie, może bym troszeczkę zmniejszył, ale tutaj mam dwójeczkę tylko. Zobaczcie.
przepraszam,
OK. Zobaczcie, jaki jest taki efekt. Tak, słucham, Jasiu.
tam jak pan miał te opcje w tym filtrze, to w
A to może tam zaraz Ctrl Z, zaraz tutaj dam Ctrl Z.
lewym dolnym rogu było.
Jeszcze raz filtry artystyczne, kubizm.
W lewym dolnym rogu jest podgląd i to jest chyba to.
A, tu podgląd, o właśnie, jest tutaj, o, zhaczył mi się. I teraz zobaczcie, mam ten rozmiar kafla sobie zmniejszam. Zobaczcie, mogę mieć w ten sposób trójeczka. No jedynka nie, trójeczka chyba, czy nie wiem, czy jedynka. Lola, jak uważasz, które jest fajniejsze?
Tutaj nas,
Chwilę. Które? A pokaże pan jeszcze raz?
no pokazuję cały czas. Nie widzicie? Nie widzisz? Widzisz przecież.
No to dwójka, znaczy kurde. O, teraz jest fajne.
Dwójeczka chyba.
Teraz jest fajne.
Teraz jest fajne.
Tak.
No bo można tutaj jeszcze mniejsze dać nasycenie. Zobacz, jeżeli nasycenie byśmy dali takie malutkie, tutaj nasycenie trzeba o tak, to zobacz, wyjdzie nawet taki fajny napis, gdzie ten, a tutaj nasyceniem jeszcze troszeczkę pokombinuję. Zbyt mocne nasycenie też nie bardzo będzie miało sens, tak żeby trochę ich widać było. O, teraz. Jeżeli mi się to podoba, daję OK.
Może pan to nagrywa to i wstawi potem na Classrooma.
Następnie na przykład i jeszcze mapa wypukłości. Zobaczcie, z mapą wypukłości we wcześniejszych warstwach było o wiele lepiej, ładniej to robiło, a tym razem niestety troszeczkę jakby nie widać tego, co powinno się robić. On wtedy dawał, żeby to jakby było dosłownie wypukłe, ale troszeczkę można dać. Dajemy OK. I jeszcze jeden filtr przepuszczę, czyli tak zwane rzucanie cienia. Rzucanie cienia mamy dwie wersje. Nowa wersja, tak sobie, rzucanie cienia poprzednia wersja. Ja spróbuję wziąć poprzednią wersję, gdzie tutaj przesunięcia troszeczkę zwiększę do 7 i promień do 20. I daję OK. O, zobaczcie, lekki cień mojego takiego właśnie baneru. Ostatnią rzecz, jaką robię, kiedy już mi się to podoba, to jest wyłączenie tła. Wyłączenie tła po to, żeby zapisać to jako PNG, czyli coś, co mogę dać na każdym innym tle, czyli obsługującym przezroczystość. Teraz daję plik, eksportuj jako i tutaj sobie napiszę Coldplay. Coldplay.png musi zostać, proszę zobaczcie, musi zostać .png. Jeżeli to już mam, na pulpit sobie tym razem też wezmę i daję eksportuj, a następnie eksport. I już mam zapisane, mogę to zamknąć i zapisać jako XCF, czyli jakbym chciał dalej nad tym pracować, a że jeżeli już uważam, że no już nic nie chcę z tym robić, odrzucam zmiany, zamykam program. Proszę zobaczcie, że tutaj jest ta moja grafika Coldplay. Zobaczcie, tak ona wygląda.
Oczywiście niektórzy robią różne to, co lubią. Właśnie ja bym chciał, żebyście wykorzystali właśnie nazwę, no jak powiedziałem, czegoś, co lubicie, tytuł filmu, zespołu, książki, no z tego i właśnie związane z tym przesiali, spróbowali różnych filtrów i zrobili coś nowego. Taki właśnie swój własny baner. To by było już na tyle. Ja teraz